Wszystkie konie są już w maszynie startowej i za moment sędzia starter Ryszard Jasiukiewicz otworzy drzwiczki i da znak koniom do startu. Tak też się stało. Dżenida przez chwilę prowadzi, ale tam walka o pierwsze miejsce. Konie mocno zgrupowane. Na pierwsze miejsce przechodzi Cichobor. Cichobor przy wewnętrznej bandzie Dżenida jest czwarta, tam z przodu jest także Tewa, ale teraz wyraźnie na drugim miejscu galopuje Jętka. Do celownika pozostało tysiąc pięćset metrów. Prowadzi Cichobor, na drugiej pozycji galopuje Jętka. Trzecia jest Dżenida, na czwartej pozycji Cobbet. I na ostatnim miejscu galopuje Judytorian. Cichobor przed Jętką. Na trzeciej pozycji w dalszym ciągu galopuje Dżenida. Czwarty jest Cobbet. Piąte miejsce zajmuje Karta. Na szóstym miejscu Tewa i na siódmej pozycji Judytorian. Karta przesunęła się na przedostatnią pozycję, a Cichobor nadal jest na prowadzeniu. Za moment konie wyjdą na prostą finiszową. Cichobor przed Jętką. Cichobor, Jętka wysyłany, Cobbet poprawia pozycję. Cichobor z Jętką. Cobbet dużym kołem idzie Tewa. Przy wewnętrznej bandzie najbliżej jej galopuje Dżenida. Z tyłu jest Judytorian. Cichobor, Cichobor, ale konie grupują się, wszystkie finiszują bardzo ładnie. Przy bandzie idzie Dżenida. Dobrze finiszuje Karta. I Karta jest na prowadzeniu. Karta, Karta, Karta Cichobor, Karta Cichobor, Karta Cichobor, słabnie Dżenida, Karta Cichobor. Polem idzie Judytorian, ale chyba już nie zdąży. Karta, Karta, Karta zwycięża, drugi Cichobor, trzeci Cobbet, czwarta Dżenida.